Karol, pozdrawiam cię z Turcji, z swojego ulubionego gabinetu maserowego i czekamy na ciebie do najszybszego powrotu.
Karol, cała drużyna pozdrawia ci, życzę ciebie e, najszybszego, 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 najszybszego. Karolek, cała drużyna pozdrawia ci i życzy ciebie najszybszego powrotu na boisko. Czekamy na ciebie. Hej.
Dojdziesz do siebie, dojdziesz, dojdziesz.
Hej, rudy czorcie, wszystkiego najlepszego i wracaj do zdrowia.
Siema Siezik, szybkiego powrotu do zdrowia, czekamy.
Siema Karol, wracaj szybko do zdrowia, czekamy na ciebie, potrzebujemy, potrzebujemy cię jeszcze bardziej.
Teraz to zrobicie, panowie. To jest ta akcja. Kosta Wasiliew.
Jesteśmy. Jesteśmy.
Można gadać.
Można już rozmawiać.
It's okay.
Nie no, nie no.
Hello, Karol. Hi from Turkey. I wish you all the best. I, I wish you to, to come back uh, soon and stronger.
Czekamy na ciebie. Nie możemy doczekać się twojego powrotu na boisko. Jesteś nam bardzo potrzebny. Trzymaj się.
Siema Karol, czekamy na ciebie. Wiem, że już trenujesz. Widzimy się na boisku w najbliższym czasie. Pozdrowienia i trzymaj się, na razie.
Karolku, wiadomo, że nie możesz być razem z nami tutaj na obozie, ale wszyscy trzymamy za ciebie kciuki. Życzymy ci szybkiego powrotu do zdrowia. Wiemy, że wrócisz silniejszy, będziesz dalej nam pomagał na boisku i jeszcze nie jedną bramkę i nie jedną asystę dorzucisz do, dla naszej drużyny. Każdy tutaj z osobna trzyma za ciebie kciuki. Liczymy na twój szybki powrót i, i trzymaj się i masz w nas y, poparcie.